Witam wszystkich, tu Hikomikos i dzisiaj pokażę Wam rozpakowanie boosterka Base Set Pokemon Trading Card Game z 1999 roku. Piękny zachowany stan, praktycznie idealny. I przejdziemy do rozpakowywania. Już tak zacząłem rozrywać. Tak. Energy Removal, Trainer, Tangela, Staryu, Squirtle, Potion, Trainer, Energia elektryczna, Energia walcząca, Chansey Holo. Super. Fajnie, że mi się trafiła karta z hologramem. Już natychmiastowo musi trafić ona do koszulki. Piękny hologram. Super. Zaraz trafi do mojego albumu. Dalej mamy Arcanine, Mightyena oraz Kakuna. Super, świetny boosterek. Komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku i nowych unboxingach, kliknijcie w przycisk subskrybuj, <clears throat> który znajduje się tam powyżej. Zapraszam Was na moją stronę www.hikomikos.pl, gdzie możecie znaleźć wszelkie informacje na temat mojego profilu i nie tylko, oraz na moją stronę Hikomikos i na mój profil Facebook oraz na mój profil facebook.com/hikomikos. Dobra, dzięki za obejrzenie, to tyle, na razie, cześć.